Cześć! Czujesz, że w pracy coś nie gra? Może klucz do sukcesu leży w tych trzech obszarach. Po pierwsze, w neuronauce. Nasze reakcje, decyzje i sposób działania są kształtowane przez to, co dzieje się w naszym mózgu. Super jest zrozumieć, jak działa nasz umysł, by osiągnąć lepsze wyniki w pracy i życiu codziennym. Po drugie, w sprawności emocjonalnej. To, jak zarządzamy emocjami, ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie, karierę i jakość życia. Razem nauczymy się, jak oswajać stres, budować odporność i unikać wypalenia zawodowego. Po trzecie, umiejętności osiągania celów. Cele to nie tylko marzenia, to konkretne działania. Pomagam zrozumieć, jak skutecznie je wyznaczać i realizować, by naprawdę osiągnąć sukces. A wszystko po to, abyś mógł, mogła odnaleźć pasję i radość w pracy i w życiu. Bo to, jak czujesz się w pracy, wpływa na Twoje życie osobiste i vice versa. Czasami wystarczy tylko odkryć swoje talenty, by pokochać to, co robisz i kontynuować to przez całe życie. Chcesz poznać, jak to zrobić? Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco.